Dzisiejsza Ewangelia jest krótka, ale to krótka Ewangelia pięknego przesłania. Jesteśmy na Golgocie i tam na Golgocie stoi Maryja. Dziś obchodzimy także wspomnienie Matki Bożej Bolesnej. I w tej tajemnicy, w tajemnicy cierpienia Najświętszej Maryi Panny, chcemy dostrzec ogromne przesłanie dla nas. Z jednej strony Maryja, która stoi na Golgocie, uczy nas cierpienie przeżywać. Jest dla nas wzorem do naśladowania. Błogosławiony Stefan Kardynał Wyszyński, komentując kiedyś tą Ewangelię, powiedział, że dla niego zaskakujące jest, że Maryja pod krzyżem nie lamentuje, nie płacze, że wczytamy w Ewangelii, że ona tylko pod krzyżem stoi, jakby chciała łączyć się z Chrystusowym cierpieniem, jakby umiała to cierpienie znieść. Zawsze wtedy, kiedy w naszym życiu pojawiają się problemy i zmartwienia, warto pomyśleć o Maryi i umieć uczyć się znosić cierpienie tak jak ona. Drugie przesłanie, które Maryja nam daje, to fakt, że ona z tej Golgoty nie zeszła. Że Jezus, jej umiłowany Syn, cierpi, że cierpi w tym cały Kościół, a ona przy nas jest. I to jest też wskazówka płynąca z dzisiejszego wspomnienia i z dzisiejszej Ewangelii. Zawsze, kiedy jest nam źle, Maryja jest razem z nami. Z jednej strony Matka Bolesna jako ta, która uczy nas przyjmować cierpienie, z drugiej jako ta, która w cierpieniu nas wspiera. Pamiętajmy o tym szczególnym orędownictwie.